W dzisiejszej Ewangelii moją uwagę najbardziej zwróciła postać drugiego ucznia, tego, który nie jest wymieniony z imienia. Jest bardzo wyraźnie napisane, że on uwierzył dopiero kiedy zobaczył. Czyli żeby tak naprawdę uwierzyć w Pana Jezusa, potrzebował jakiegoś dowodu. I to tak naprawdę jest bardzo normalna postawa. Myślę, że wszyscy z nas, a przynajmniej większość, żeby w coś uwierzyć, potrzebuje dowodu na to. Na przykład, jeśli rodzice mówią wam, że was kochają, albo jeśli jakiś kolega, koleżanka mówi wam, jesteś moim najlepszym przyjacielem, no to na pewno cieszycie się na te słowa, bo to są bardzo miłe słowa i każdy chce takie słyszeć, ale też chcecie mieć na to dowód. I dopiero jak zobaczycie, że te osoby rzeczywiście was kochają, na przykład, bo rodzice wstają rano i robią wam śniadanie, bo odwożą was do szkoły, bo szkoła jest daleko, albo rano, albo na zewnątrz jest zimno, pada śnieg, pada deszcz. Kiedy przyjaciel, przyjaciółka poświęca wam czas, spędza go wspólnie z wami, kiedy pomaga wam, kiedy macie jakiś kłopot, to wtedy rzeczywiście wierzycie tej osobie i wtedy jesteście przekonani, tak, ta osoba mówiła prawdę, naprawdę mnie kocha i teraz jej wierzę. I tak samo jest z Panem Bogiem. Też, żeby w Niego uwierzyć, chcemy mieć na to dowód, że nas kocha. Bo bardzo często słyszymy o tym, że Pan Bóg nas kocha, ale jakoś tak nie widzimy tego na co dzień. Jeśli widzimy jakieś działanie Pana Boga, to najczęściej złe. Bo jeśli coś nam się dzieje złego, no to wtedy wiemy, kto za tym stoi. Jak się dzieje jakaś tragedia, to wtedy mówimy: oj, Panie Boże, dlaczego na mnie zesłałeś takie nieszczęście? Czym sobie zasłużyłem? Dlaczego mi to robisz? Ale jak dzieje się coś dobrego, to wtedy to już Pana Boga w tym nie widzimy. Jak się coś dobrego wydarzy, to mówimy: o, ale miałem farta, o, ale jestem dobry, o, los mi sprzyja. A przecież to jest zupełnie na odwrót. Od Pana Boga nie pochodzą złe rzeczy. Jak coś się nam dzieje złego, to nie dlatego, że Pan Bóg nas pokarał. Od Pana Boga pochodzą dobre rzeczy. I ważne, żebyśmy potrafili zacząć dostrzegać te Jego błogosławieństwa, których doświadczamy każdego dnia. W moim przypadku to, że w ogóle, że jestem, to, że codziennie się budzę, to, że mam cudowną rodzinę, kochających rodziców, wspaniałe rodzeństwo, to, że mam pracę, to, że udało mi się zobaczyć wiele miejsc na świecie, o których nigdy nawet nie marzyłem, nigdy nie sądziłem, że uda mi się zobaczyć osobiście, pojechać tam. To, że wstąpiłem do wspólnoty, mimo że nigdy nie sądziłem, że wstąpię do wspólnoty, i to, że spotkałem tam wspaniałych, cudownych ludzi, przyjaciół po prostu. No, mógłbym mnożyć i mnożyć to nagranie, wtedy byłoby zbyt długie. I właśnie bardzo ważne jest, żebyśmy potrafili dostrzegać przykłady Bożej miłości każdego dnia, żebyśmy widzieli To, jak Pan Bóg nas kocha, to jak nam to okazuje. Bo Pan Bóg nie jest gołosłowny. On jak nam mówi, że nas kocha, to też właśnie to pokazuje. I to tylko od nas zależy, czy zaczniemy to dostrzegać, czy może jednak będziemy chcieli pozostać na to ślepi. Ale jeśli zaczniemy to dostrzegać, to tak jak ten uczeń, zobaczymy i uwierzymy. I w postawie tego ucznia jeszcze jedna rzecz mnie bardzo uderzyła. To, że on wykonał pewną akcję, żeby uwierzyć. On na początku zatrzymał się przed grobem, ale nie pozostał tam. Bo gdyby nie wszedł do grobu i nie zobaczył, że nie ma tam Pana Jezusa, że zmartwychwstał, to pewnie by nie uwierzył. Ale on zrobił krok do przodu. Wszedł i zobaczył, czyli no, coś zrobił od siebie. Jeśli my też chcemy się zaprzyjaźnić z Panem Bogiem, jeśli chcemy pogłębić naszą wiarę, no to też musimy coś zrobić w tym kierunku. To tak jak w relacji z drugą osobą. Jeśli chcemy się z kimś zaprzyjaźnić, no to też musimy coś zrobić. Trudno, żebyśmy się z kimś zaprzyjaźnili, nie wychodząc z domu. Musimy wyjść, poznać tę osobę, rozmawiać z nią, później utrzymywać kontakt, dzwonić, pisać, spotykać się, spędzać razem czas i wtedy się zaprzyjaźnimy, czyli musi od nas wyjść chęć zaprzyjaźnienia się. I właśnie też tak jest w relacji z Panem Bogiem. Musimy zrobić ten krok do przodu, jak ten uczeń. Jak to zrobić? Jest bardzo wiele sposobów na to. Modlić się, chodzić na mszę świętą, przyjmować komunię, spowiadać się, spełniać dobre uczynki, dostrzegać Boże działanie wokół nas każdego dnia. Bez tego no, trudno, żebyśmy zaprzyjaźnili się z Panem Bogiem. Jako zadanie na dzisiaj zastanówcie się nad wszystkimi dobrymi rzeczami, jakie codziennie daje wam Pan Bóg. Spróbujcie dostrzec Jego dobro, którym was obdarza i podziękujcie Mu za to.